Cztery pory roku? Cztery pory roku. Kolejna wiosna, wszystko kwitnie. Kolejna wiosna, wszystko w piździe. Niektórzy ludzie topią marzannę, ja najebany topię się w wannie. Dni będą długie, super jak miło. Przestawię żołądek z wódki na piwo. Lany poniedziałek jedyny, jaki lubię. Nie wiadro z wodą, a wiadro i wódę. Więcej nie piję, prima aprilis. Pójdę na siłkę, prima aprilis. Nie zjem kebaba, prima aprilis. Zarobię 100 koła i tu się zdziwisz. Biorę koszyczek, Wielkanoc, bo w tym koszyczku wielka moc. Jaja, wędliny, piwo i setki, bo przed majówką trzeba poświęcić. W maju matury, ja ciebie proszę. Chlałem i zdałem 40%. Jaka majówka, nic nie pamiętam. Spałem, leżałem w dziwnych miejscach. Przeleciało tak do czerwca. Nadeszły wakacje, ożyły osiedla. Gimby się krzywią, pijąc drina. Ja w ich wieku zerowałem wina. I znowu się zaczyna, czuję ten letni klimat. Zimny browarek w ręku, w powietrzu zapach grilla. Długie letnie wieczory, wpierdalam się do wody, kiedy słoneczko grzeje, lecimy sobie w plener. Raz do roku tylko takie akcje, bawię się na grubo, bo to są wakacje. Melanż na działce, dupa, alko, tańce. Kubik to kubik, się nie pierdoli z hajsem. Piwko jeziorko, piwko jeziorko. Zgony libacji, zgony libacji. Czwarta nad ranem, czwarta nad ranem. Ja jeszcze walczę. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia. Cztery różne pory roku, piję za dnia i o zmroku. Gonię hajs i gonię sny, to mój pojebany styl. Moje życie odjeb się, żyję sobie tak, jak chcę. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia. Cztery różne pory roku, piję za dnia i o zmroku. Gonię hajs i gonię sny, to mój pojebany styl. Moje życie odjeb się, żyję sobie tak, jak chcę. Końcówka lata, lecimy na trip. O Boże, nad morzem wydaję swój kwit. Kupuję kebaba, a miałem być fit. Pijemy balasia, na plaży jest chill. Nadchodzi wrzesień, jebana jesień. Smutna pogoda i pusta kieszeń. Spadają liście, deszcz ciągle pada. Piję sam w domu, cóż, tak się zdarza. Dni takie szare, tęsknię za latem. Ze smutku płaczę, gdy widzę wypłatę. Dzieci w Halloween zbierają cukierki, menele na kacu zbierają butelki. Odpalam znicze smutną porą. Wypijmy za tych, co już nie mogą. Wciąż monotonia, te same dni. Co weekend tak samo promili we krwi. Za oknem śnieg, siedzimy w klubie. Robię, co lubię, więc walę wódę. Niedługo święta, zacieram ręce. Gruba Wigilia, 2 kilo więcej. Rodzinny melanż, słychać kolendy. Mikołaj trzeźwy przyniósł prezenty. Perfum, skarpetki, to chyba proste. Skoro są święta, no to mam bombę. Znowu jebana zima, dni ciemne, no i krótkie. Na dworze Grubo w parku, lejemy wódkę. Zimno jak na Syberii, polej, bo jestem trzeźwy, śnieg ciągle napierdala, ziomek lepi bałwana. Będzie pięknie, bo lecę na pastelkę, kupuję 07, no i wiem, że będzie nieźle. Święta za nami, zaraz Sylwester, nowy, nowy rok, ciekawe jak to będzie. Potem luty, niby walentynki, a ja klasycznie sobie walę drinki. Ten rok za mną, ważne co teraz, ale jedno się nie zmienia. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia. Cztery różne pory roku, piję za dnia i o zmroku. Gonię hajs i gonię sny, to mój pojebany styl. Moje życie odjeb się, żyję sobie tak jak chcę. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia. Cztery różne pory roku, piję za dnia i o zmroku. Gonię hajs i gonię sny, to mój pojebany styl. Moje życie odjeb się, żyję sobie tak jak chcę. Bang, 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 bang. Każda pora roku, a ja kurwa zgon.
Znów Ganja Mafia wjeżdża na kwadrat. Kręcimy to, ziom, a im znów spina srom. Ciul w tyłek hejtom, mamy na nich gruby bat. Niech usłyszy ona świat, idź jak ci jebie blunt. Znów swoje tak od lat, wciąż nie mili dla szmat. Nawet mama mówi mi, bym znowu wrzucił to na blat. Życzysz mi, bym złamał kark, znów łamię follow up. Wiesz, jak jest ziomuś, to znów gra dla ciebie, brat.
Ze mną stoi ostra gwardia, marzonk jak nie ogarniasz. Tępy wzrok twój, śledzi ruch mój z nami. Nie jeden wariat, przemyśl krok swój. Leci buch, buch prosto z zielonego gardła. Oni dali znowu cynk mi to rapu, najwyższa karta. Gra zachodu warta, kiedy ze mną jest mój ziomuś. Nie licz, nie licz tu na farta, jeśli wejdziesz nam pod nogi, ziomuś. Od sąsiadów skarga, tynk ze stropu leci ziomuś na głośniku. Giembanda volum na full, podkręć ziomuś. Płonie dobry plon, ziom. Rymem siekam jak Thompson łap. Ganja mafii, ziom jak to pielec ponton. Zdrowie ziomkom, płonie bongo. Zielono tu jak w Kongo, przejmujemy twoje konto. Pionę zbijam swoim ziomkom. Mordo, nie masz co się dziwić, że mi bratem każdy ziomek. Hejter głupio ryja krzywi, że rap idzie w taką stronę. W mej pamięci Tupac, Biggie na bok i do łodygi. Rozumiemy się na migi. Ja i mój ziomek.
Ze mną moje ziomki, żadne udawane nigga, widać to. To są follow-upy, jak nie łapiesz, wyłącz to. Nikt nie gubi flow, moje ziomki hende ho. Chociaż w Rajchu nie jesteśmy coś.
Jest cały kraj, pomaga mi, kiedy inni tylko kminią why. Moi wrogowie bond, bye bye, biri bye. Jestem z południa i wiem, ja i ziomek jeden cel. Wyjebany mam na opinię i fame. Mój ziomek jest tam, gdzie gra. Mój ziomek jest ze mną i on mnie dba. Nigdy nie jest tam, gdzie morda Mój ziomek od lat ten sam go znam. Mój ziomek, mój ziomek, zawsze tylko szczerze gra. Ziomek, mój ziomek, mamy to samo DNA. HTA i GM fan, nic nie podzieli man. Ziomek, twój ziomek, mój ziomek, mój brat.
I znów wszystko gra, gdy ze mną najlepszy ziomek. Znamy się od lat, jak z Gandziem Mikielonem. Przemierzamy razem świat i choć gramy z ogniem. Nie ma czego się bać, kiedy przy mnie mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek.
Ta. Mam flow, styl, ty ziomku masz, a nie troll, sztyl czy zdradziecki Judasz. Lamusy Buda upadają jak domino. My w trudach kolejny rok, pchamy to. To dla ludzi, którzy ze mną od lat, ziomal. Wysoko jak high, leci znów zbita piona. Twardzi jak Conan, wiem, kto jest kto. Życie jak żar i smoła, my to hartowane szkło. To leci dla braci, dla tych, co kumaci, graj w porządku, jak szacunku nie chcesz tracić. To leci dla sióstr, co mają dobry spust. Chrust na ruszt i płonie GM kurz. Wypuszczamy kłęby chmur, tuczy nasz zdrowy Bóg. Jak chiński mur stoimy, chociaż pękła dycha w dwóch. Ziom, idę na bank z tobą nawet w ciemne bagno. Mogę liczyć na ciebie, gdy zapanuje hardcore.
Cała Polska, Silesia, Katowice, moje ziomki, twoje ziomki, Ganja Mafia.
Smoke weed every day.
Ty, co ty robisz?
Widzisz to, co ja?
Ty, dziecko z kozą.
To nie jest koza.